Żeby zobrazować to od strony technicznej, wspomnę, że skrzynia biegów to niejako wózek inwalidzki, kula ortopedyczna dla silnika spalinowego. Po co nam skrzynia biegów? Nie potrzebujemy jej w samochodach elektrycznych. Otóż dlatego, że charakterystyka pracy silnika spalinowego wygląda tak, to jest zobrazowane na wykresie mocy silnika, momentu obrotowego generowanego przez silnik. Tworzy się wykres, który zależy od obrotów i ten silnik spalinowy on się musi rozkręcić do dwóch i pół, trzech tysiąca obrotów i dopiero wtedy ma optymalne parametry pracy. No i po to właśnie nam skrzynia biegów. Zmieniamy te biegi tak, jakbyśmy zmieniali w rowerze przerzutki. Za najbardziej optymalną pracę skrzyni biegów uważa się pracę skrzyni automatycznej, gdzie elektronika decyduje o tym, czy wrzucić pierwszy, drugi czy piąty bieg. I taka skrzynia bardzo często, gdy są spełnione warunki, niewielkie obciążenie, jazda spokojna z tym samym tempem, jazda delikatnie z góry, ta skrzynia bardzo często wrzuca z nawet trzeciego na siódmy bieg, dlatego że jest małe obciążenie i optymalna praca silnika na to pozwala. I my w skrzyni manualnej musimy właśnie odtworzyć tę charakterystykę pracy, którą oferują nam zaawansowane skrzynie automatyczne i charakterystykę tej pracy odtwarzamy w zależności od warunków. Przy jeździe sportowej włączamy bieg za biegiem, dbając o to, żeby silnik rozwinął tą prędkość obrotową do czterech, nawet czterech i pół tysiąca obrotów. Natomiast przy spokojnej jeździe, zarówno przy redukcji, jak i wrzucaniu biegów na wyższy, nic się nie stanie, jak z dwójki wrzucimy na czwórkę, czy z trójki na piątkę. Jedno zalecenie takie techniczne: nie obciążajmy silnika spalinowego bardzo wysokim momentem, czyli nie chciejmy od tego silnika dużo mocy, kiedy on ma bardzo niską prędkość obrotową. No jedziemy dwadzieścia na godzinę, nie załączajmy wtedy piątki, ponieważ jest to bardzo duże obciążenie dla panewek korbowodowych. Jest to generalnie szkodliwe dla silnika. W odpowiednich warunkach jest to dozwolone, nawet wskazane, żeby te biegi czasami pomijać.
Są jakieś niebezpieczeństwa?
Tak, są niebezpieczeństwa takie, że nowoczesny silnik diesla, on żeby właśnie optymalnie pracować, musi to wykonywać w odpowiedniej prędkości obrotowej. Zmuszanie takiego silnika do pracy w ciągle niskich obrotach, czyli na siłę wbijanie tych wysokich biegów. Niektórzy myślą, że w ten sposób zaoszczędzą na konsumpcji paliwa, bo ten silnik pracuje na niższych obrotach. Prawda jest jednak taka, że tam w wyniku wysilonej pracy dochodzi do niepełnego spalania, w konsekwencji jest sadza, która wydobywa się wraz ze spalinami. No i taka niby oszczędna jazda kończy się później bardzo drogim serwisem związanym na przykład z wymianą filtra D P F, który się szybciej zużywa. Również te komponenty mechaniczne, o których wspomniałem, panewki korbowodowe, one również nie lubią wymuszania wysokich momentów przy niskich obrotach. Też te komponenty mogą się szybciej zużyć. Podstawową wadą jest to, że po prostu zmniejszymy żywotność silnika.
Panie Pawle, nie mogę zapytać o bieg jałowy, czyli wtedy, gdy samochód jest na luzie. Korzystajmy z tego przy na przykład zjeździe ze wzniesienia Dojeździe do skrzyżowania, czy raczej cały czas na biegu?
Czekałem na to pytanie, dlatego że bieg jałowy i jego rozwinięcie zostało wspaniale zaadoptowane właśnie w skrzyniach automatycznych. Ogólnie dla takiej jazdy daily, codziennej odradzałbym toczenie się na neutralu, na biegu jałowym, dojeżdżanie do skrzyżowania, kiedy nie jesteśmy na biegu jałowym, na niższym biegu hamując silnikiem, to powoduje zmniejszenie konsumpcji paliwa do zera. Do zera. Wtryski wtedy nic nie pobierają, także zdecydowanie odradzam jazdę na biegu jałowym, odradzam jazdę ze wzniesień na biegu jałowym, zmienia to trakcję pojazdu, nawet nie polecam świadomego stosowania tego sposobu. Powiedziałbym, że również to raczej jest historia. Ta automatyka w skrzyniach niemanualnych, to też <laughs> zauważyłem jakiś czas temu w samochodach, no między innymi grupy Volkswagena, ale to, to są samochody obsługiwane przez skrzynię niemieckiego producenta Z F. Tam w czasie jazdy autostradowej dochodzi nie tylko do automatycznego włączenia biegu neutralnego, ale również do całkowitego wyłączenia silnika i to się <laughs> dzieje czasami przy prędkości sto dziesięć sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale jeżeli tylko muśniemy gaz czy też hamulec, to wszystko się ponownie uruchamia tym systemem start-stop. Też zwróciłem uwagę, że również tu się szuka oszczędności w przypadku silników spalinowych i wtedy te zasięgi są jeszcze większe i można mieć wyniki nawet tysiąc kilometrów na jednym baku.